Pierwszy raz triatlon zobaczyłem na olimpiadzie w Sydney. Ojciec mi powiedział, że to jest dystans olimpijski, ale prawdziwe zawody to są właśnie formula Ironmana. trzy osiem pływania, sto osiemdziesiąt roweru i potem jeszcze maraton na dokładkę.
Czyli zacząłem uprawiać sport w wieku dziewięciu dziesięciu lat. No i rozpoczęła się moja przygoda z piłką ręczną, która trwała osiemnaście lat, z czego dziesięć lat to było gry zawodowej w piłkę ręczną. W wieku dwudziestu ośmiu lat skończyłem z piłką ręczną, no i zacząłem jakby życie emeryta sportowego. Jako były sportowiec, no, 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 szukałem alternatywy dla siebie, co, co dalej po, po, po zakończeniu kariery w piłkę ręczną, więc zacząłem od prostego biegania. Przetrwało to, to parę lat, więc te bieganie mi już po czasie nie wystarczało, więc szukałem kolejnego jakiegoś wyzwania. No to może zacznę jeździć na rowerze. Więc zacząłem jeździć na rowerze. Rower się okazał też bardzo fajny, już miałem jak drugą dyscyplinę, no i po, tej, po, po rowerze i po bieganiu, pe-, pewnego razu po bieganiu doznałem kontuzji lędźwi. No i fizjo mówi: chłopie, zacznij pływać, to ci wszystko przejdzie i będziesz mógł dalej pły-, biegać. No to więc zacząłem pływać. No jak sobie zdałem sprawę już z tego, że mam trzy dyscypliny, które pasują do triathlonu, no to nagle stwierdziłem, że chciałbym zostać tak triatlonistą.
To nie był najlepszy moment w moim życiu, gdzie ważyło się sto dwadzieścia kilogramów już na okrągło. Spojrzałem na mój zegarek na początku stycznia, no to mój wiek sprawnościowy był w okolicach pięćdziesięciu lat wtedy. No i, i, i myślałem, że, że, że nie uda się wyjść, bo to już jest bagno i dwa metry mułu. Jak już się ma trzydzieści cztery lata, a się ma pięćdziesiąt sprawnościowo, no to, to myślałem, że, że jakby, że będzie, wiedziałem, że będzie trudno. No ale no, czułem, że trzeba coś zmienić. Już byłem na tyle zdeterminowany i zmotywowany, że e, wiedziałem, że muszę to zrobić. Ale wiedziałem, że jeśli zacznę to robić w sposób jakby skryty, tylko sam ze sobą, e, to wiedziałem, że to się nie uda. E, wiedziałem, że trzeba powiedzieć o tym transparentnie, słuchajcie, chcę zrobić to i to, e, no bo to wtedy zobowiązuje i jak się komuś coś mówi, że się coś zrobi, no to to trzeba zrobić.
To był taki impuls, gdzie wysłałem swoje zgłoszenie.
Napisał do mnie trener Mariusz.
Spotkałem Maria, patrzę, rówieśnik w moim wieku.
Mówi, że już dziesięć pełnych Ironmanów w tym czasie zrobił, od dziesięciu lat się tym sportem zajmuje, więc jakby dla mnie to było takim, takim, taką podstawą, mówię, no okej, no to chłop ma pojęcie, no bo wie, ile jego organizm potrafi, ja jestem jego rówieśnikiem, więc wiem, że on mi raczej krzywdy nie zrobi, bo jakiś młodziak napaleniec będzie mnie traktował swoją miarą i treningi mi tak rozpisze, że kurczę, ja się poskładam tutaj. Triatlon to jest, jest dyscypliną wytrzymałościową, tutaj trzeba troszkę tego czasu poświęcić na ten trening, bo bez tego no, no efektów raczej nie będzie.
I zaczęliśmy rozpisywać te, te plany od stycznia. No i, i zaczęła się ciężka, codzienna praca na, na treningach. No, jakieś biegi,
Pobudki o godzinie czwartej trzydzieści bądź czwartej rano, żeby rano przed szóstą zrobić basen.
interwały, potem zakładki. Także w zasadzie to było sześć dni treningowych i jeden dzień taki, no, day off na, na regenerację.
A wiadomo, żeby była regeneracja, trzeba odpowiednio jeść, odpowiednio spać, zdrowy rozsądek i umiar przede wszystkim trzeba zachować w tym wszystkim, bo, bo jednak gdzieś ta nasza ambicja prowadzi nas do tego, że szybko można kontuzję załapać. W sporcie triatlonowym, czy w triatlonie ogólnie, no, no liczy się jednak, liczą się te godziny wypracowane i, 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 i konsekwencja w dążeniu do celu, nie? Czyli systematyczny trening to, to jest tutaj podstawa. Czasem lepiej zrezygnować, czy, no, no, czy wbić sobie do głowy, że, że nie, nie warto jest, kurczę, napędzać się na sto procent, no bo jeszcze mamy jutro, pojutrze, po pojutrze i tak dalej, więc, więc naprawdę tutaj trzeba delikatnie. No i sam Mario czasem e, mi wspominał, że słuchaj, tu za mocno, tu za ambitnie, tu tak, ale nauczysz się w końcu, że, że jak jest wolno, to jest wolno, <laughs> jak jest szybko, to jest szybko, jak jest średnio, to jest średnio i tego trzeba się pilnować. I też czasem nawet dokładałem sobie intensywności, czy na przykład pamiętam, że na rowerze kiedyś tam też był na samym początku ułożony trening na watach i ja patrzę, jadę te waty, mówię, coś, coś mi za lekko jest, mówię, nie, to muszę dokręcić, bo to wiadomo, to trening, nauczony byłem, trening musi zaorać organizm, no i dołożyłem sobie te waty, oczywiście zaraz przyszedł feedback, mówię, jak jest ustawione coś, to się pilnujemy tego, nic nie dokładamy, nic samemu nie modyfikujemy, bo to wszystko, bo pamiętaj, że jutro też masz trening i, i musi być właśnie zachowana ta regeneracja, intensywność. Trener to jest bardzo ważny, bo on jakby pilnuje tego, aby nasze zdrowie pozwalało na to, żebyśmy mogli dłużej trenować, a nie tylko przez miesiąc czasu i koniec, na kolejny miesiąc wtedy jesteśmy wyłączeni, bo mamy kontuzję.
Finalnie No bieganie było czymś najtrudniejszym dla mnie, żeby się przełamać, złapać jakiś, swoje, jakiś swój rytm biegowy e, i zrobić pierwszą piątkę, pierwszą dziesiątkę, pierwsze piętnaście, potem pierwszy półmaraton e, w treningu, potem wyjechać na dziewięćdziesiąt kilometrów roweru, wrócić do domu, przebrać się, założyć adidasy i pobiec piętnaście kilometrów na przykład. No to, to były kolejne rzeczy, na które patrzyłem w aplikacji i mówię, coś tu nie gra, to chyba się może nie udać dzisiaj. Ale no, wsiadało się na rower i, i się jechało i tak minuta za minutą, kilometr za kilometrem i do celu.
I powiedziałem sobie, że to będzie najbardziej profesjonalny okres sportowy w moim życiu. Jestem trochę w gorącej wodzie kąpany i, i chciałbym szybko pewne rzeczy zrealizować, a tu się nie da. Tu po prostu się nie da. Trzeba do pewnego momentu dojść, trzeba pewne rzeczy prze, przepracować e, i tego efektu nie da się zbudować zbyt szybko, nie? No to wymagało to naprawdę dużej pracy, nie tylko mojej, ale i całej mojej rodziny, do tego, żebyśmy mogli e, do tego etapu, do którego doszedłem dzisiaj, e, dojść.
Gdynia rzeczywiście robi, robi wrażenie. Tak jak nazywałem to w mediach, że legendar-, odbyły się legendar-, legendarne zawody Ironmana w Gdyni, no to rzeczywiście są legendarne. No, ta cała pompa i otoczka, morze, plaża, scena, czy meta i, i cała ta, ta otoczka, wyjście z wody, pływanie w, w tym wodzie, przepływanie przez ten kanał, no to robiło niesamowite wrażenie na mnie. Także czu-, czułem gęsią skórkę i, i taką ekscytację właśnie tym, że, że w końcu wystar-, wystartuję. Jadąc w ogóle na te zawody, zawody no, no, miałem poczucie takiego rzeczywiście, że byłem świetnie przygotowany na te zawody i, i będę gotowy na dobry wynik.
Emocje są no, ogromne, to jest w ogóle ta impreza, jak to zobaczyłem, to jest coś niesamowitego. Tyle ludzi, tyle w ogóle tych maszyn, rowerów, że tak to ujmę.
Czekało się jak na, jak na rozpakowanie prezentu urodzinowego.
Fala, deszcz, słaba, słaba, zła pogoda, więc człowiek jednak no, miał strach przed tym pływaniem.
To będzie coś innego, coś w ogóle nowego, czego jeszcze nie, czego jeszcze jakby nie doświadczyłem, ponieważ no, nigdy nie pływałem podczas deszczu.
Było to mega stresujące. No jakby jak jeszcze nawet przychodziłem do, do, do strefy, przychodziłem tam na start i zobaczyłem, że te skutery wypływają, ta, ta łódka sędziego wypływa i jak nimi tam trzepie, no jasny gwint. Co, co to będzie? No ale, ale jak już usłyszałem, że, że pełnego dwa, i to, to nie ma szans, żeby nas też puścili, bo to, za, za, to było zbyt niebezpieczne dla, dla nas wszystkich.
Wołanie pływania było trochę rozczarowujące dla mnie, bo liczyłem na to, że przy tych warunkach, które były, e, to co ja wypływam, to inni więcej się zmęczą i gdzieś upatrywałem w tym swojej mocnej strony, że, że uda mi się trochę, e, trochę lepiej wejść w rower, w sensie ja na większej świeżości pójdę w rower, no a, a może gdzieś tam inne osoby z tym pływaniem e, będą, będą, e, będą mocniej podmęczone i gdzieś uda mi się przesunąć trochę wyżej w, w, w tych klasyfikacjach. Mówi się, że e, triatlon można, nigdy nie wygrasz triatlonu na pływaniu, ale możesz go przegrać. E, więc w myśl tego i w myśl tego, że to są nadal zawody i rywalizacja, no to, e, to upatrywałem właśnie w pływaniu tego, że gdzieś będę mógł wyjść, wejść jako jeden z pierwszych i wyjść w pierwszej grupie i wsiąść na rower i pojechać. I dopiero reszta będzie mogła mnie gonić. Warunki na rowerze były, były dramatyczne. Eee, jeździliśmy po Kaszubach, po tych wioskach, to, to były e, sceny jak z, jak z horroru. E, nie było widać domów, które są po prawej, po lewej stronie. Mocna, niska mgła, zacinający deszcz w, w kask, w okulary.
Ta, ta woda na, na asfalcie, gdzie dziury były poprzykrywane wodą, człowiek nie widział, w co wjeżdża.
Ślisko, mm, mnóstwo, mnóstwo przeszkód, bo gdzieś tam był wiatr, gałęzie gdzieś tam powpadały na, na asfalt, na drogę.
Pocisz się, <laughs> generujesz ciepło, szyba parowała, więc po prostu po ciemku się jechało.
No i do pewnego momentu wszystko układało się super, bo, bo jechałem gdzieś tam na, na całkiem niezłym tempie i czułem się bardzo dobrze. Natomiast no sześćdziesiąty piąty kilometr pękła mi opona. Mając rower, który nie ma dętki, tylko ma szytkę, spowodowało to, że no już nie był w stanie mi nikt pomóc, więc no musiałem podjąć decyzję, co robić. W butach na rower nie za bardzo wygodnie się biega, więc wsiadłem na ten rower, no i jechałem.
Wróciłem do, do strefy zmian, przemoczony do suchej nitki. E, wszystko w butach, pełno wody, piachu, nie wiem jak to się dostało do, do środka. E, cały kombinezon, wszystko mokre. Dosłownie jakbym, jakby etap pływacki był na rowerze połączony. E, także no to było, to było mocne przeżycie. No i, i wychodzimy na bieganie.
Pierwszy kilometr jak ruszyłem, no to, no to pobiegłem to bardzo mocno w stosunku co do swoich możliwości i to tempo utrzymywałem dość długo, bo gdzieś tam do jedenastego, dwunastego kilometra utrzymywałem to tempo i czułem, tak? Czułem, po prostu wyprzedzałem ludzi i to mnie też dodatkowo jakby ładowało, no bo czułem, że odrabiam tą stratę na rowerze, tak? No bo z kolei na rowerze wszyscy mnie mijali w pewnym momencie, no i, no i taka była sytuacja, więc mówię, no nie, no, no gdzieś tam też na tym, na tym bieganiu chcę pójść i odrobić trochę.
Ale jak już wbiega się na bulwar wzdłuż e, tą długą, długą prostą, która prowadzi do, e, prowadzi do mety na plaży, no to i bez nogi udałoby się dotrzeć.
Wiadomo, wbiegając na metę od razu człowiek łapie gęsią skórkę, gardło zaciska. Ta, te, te, te endorfiny, te, te emocje są nie do opisania.
No, no, no szczęście, no duże szczęście. No. Biorąc pod uwagę to, że, że właśnie ukończyłem, pomimo tych wszystkich sytuacji, tych przeszkód, które mi się pojawiały z perspektywy i przygotowań, i też samych zawodów, no niesamowicie się cieszyłem.
Euforia, no to jest świetne przeżycie, jak biegniesz, widzisz rodzinę, znajomych, wszyscy ci kibicują, e, pełno, pełno ludzi, którzy machają, cieszą się, no to jest świetna, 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 świetna impreza.
Chcesz uprawiać triatlon, rób to po prostu, próbuj. Najwyżej powiesz, że to nie dla ciebie, ale jak nie spróbujesz, to, to, to nie doświadczysz tej, tych emocji, te, te, tego, tego, tej euforii.